Rozdział trzynasty. Przynaglany przez te głosy. Cytat. Wschodzi w ciemności, jak światło dla prawych. Psalm sto dwunasty, werset czwarty. Modlitwa Jima w sprawie uczestnictwa w Letnim Instytucie Lingwistycznym została wysłuchana i drugiego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku znalazł się z powrotem w Wheaton w drodze do Oklahomy. To nauczyło go czegoś nowego o prowadzeniu, co tak zapisał w swoim dzienniku. Cytat. Jestem pod wrażeniem listu Pawła do Efezjan, rozdziału piątego i listu Pawła do Rzymian, rozdziału dwunastego. Jestem świadom każdej chwili i raduję się poznaniem woli Boga. W każdym momencie mogę być świadomy poznanej woli Bożej i radować się nią. Posłuszeństwo wszystkim nakazom stawia mnie na własnym torze i tam trzyma. Decyzje, rzecz jasna, trzeba podejmować, lecz jak na kolei, tak i w życiu. Czerwone światło zapala się tylko wtedy, kiedy to jest konieczne. Nie zawsze muszę widzieć zielone światło, ale trzymanie się torów zaprowadzi mnie do następnego światła. Zrozumienie woli Pana jest zaufaniem Mu, że zawsze, gdy będę posłuszny, uczyni tę drogę swoją drogą, prowadzącą do wieczności. Jim wraz z kilkoma setkami potencjalnych misjonarzy, jak i tych, którzy z misji powrócili, przez dziesięć tygodni uczył się na Uniwersytecie Oklahoma, jak poznawać niepisane języki, jak spisywać je i analizować. Fonetyka, czyli nauka o dźwiękach mowy, nie była dla niego trudna przy wrodzonych zdolnościach do naśladowania cudzej wymowy i gwary. Jego analityczny umysł z zamiłowaniem borykał się z problemami morfologii, w nawiasie nauka o budowie słowa, i składni, w nawiasie budowa zdań. Kurs dawał też studentom sposobność odbycia praktyki w symulowanych warunkach misyjnych. Na uniwersytet sprowadzono informatorów o różnych grupach językowych i studenci pracowali z nimi indywidualnie, zbierając dane o języku, tak jak to mieli robić na obszarze, gdzie język nie jest jeszcze spisany. Jimowi jako informatora przydzielono byłego misjonarza u Quichuas w Ekwadorze, w dżungli. Było to doskonałą sposobnością zapoznania się z konkretnym językiem, który, jak przeczuwał Jim, będzie mu potrzebny w przyszłości. Misjonarz z Ekwadoru był pierwszym, który opowiedział Jimowi o Aucas.
Jego serce natychmiast zapłonęło. Plemię niedotknięte przez cywilizację? Ludzie, którzy odrzucali wszelkie wysiłki białych, zmierzające do nawiązania z nimi kontaktu? Na samą myśl o tym zapalił się w nim duch pioniera. Mógłby ktoś powiedzieć, romantyczny temperament. Bardzo możliwe, że tak było. Jednak Ragland, pionier południowych Indii, w nawiasie tysiąc osiemset piętnaście do tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem, powiedział, dwukropek. Święty Paweł uważał za wynagrodzenie możliwość pracy bez wynagrodzenia w Koryncie i doznawał podniecenia, w nawiasie, które u każdego innego człowieka nazwalibyśmy romantycznym, jeśli chodzi o głoszenie Chrystusa tam, gdzie jeszcze nigdy nie nazwano go po imieniu. Nie mam jasnego pojęcia, czy uczucia powszechnie zwane romantycznymi nie są nam dane w tym samym stopniu, jak każde inne ludzkie uczucie ku poświęceniu i zastosowaniu dla celów Chrystusowych. Jim pomyślał o swojej korespondencji z doktor Tidmarsh. Pomyślał o kraju Quichas, gdzie ludzie na ogromnych obszarach nigdy nie słyszeli Ewangelii. A teraz Aukas. Człowiekowi, który zwykł oczekiwać od Boga, cytat, pociągania za sznurki poprzez okoliczności, jak mawiał, nie wydało się to zwykłym zbiegiem okoliczności. Jechać więc do Ekwadoru? Nie do Indii? Kierownictwo Boga w tej sprawie było jasne i godne uwagi. czwartego lipca Jim zdecydował się przeznaczyć dziesięć dni na modlitwę o ostateczną odpowiedź Boga. Tak pisał w dzienniku. Dwukropek. Daj mi pewność mojej drogi, Panie. Ustal kierunki. Poślij mnie tam i wtedy, gdzie wola Twoja wskaże, i okaż wszystkim, że Ty jesteś moim przewodnikiem. Cztery dni później pisał. Są dla mnie dni wizji, dni, kiedy objawiają mi się te wielkie trzeba, konieczne dla chwały Chrystusa. Częściowo objawiają się w tym, co widzę wokół siebie, kiedy odchodzę od praktyki Słowa Bożego. Częściowo poznaję je czytając Pismo Święte, kiedy widzę ideał i jego piękno w dniach minionych. Och, jakimiż ludźmi powinniśmy być w tym świetle, jakie na nas pada! Panie, słyszę raz po raz Twój głos w mojej duszy. Co ma być, niech będzie, a ja wierzę. Przybliż swoje imię, swoje słowo, swój wzorzec przez spełnienie tych wielu trzeba, które widzę tak daleko. czternastego lipca. Prosiłem o jakiś znak od Boga przed dziesięciu dniami, znak, który zachęciłby mnie do udania się w kierunku Ekwadoru.
Trafiłem dziś rano na nieoczekiwany fragment. Przypadkowo czytałem Księgę Wyjścia, rozdział dwudziesty trzeci, gdy zaintrygował mnie werset dwudziesty i dwudziesty pierwszy. Oto ja posyłam anioła przed tobą, aby cię strzegł w czasie twojej drogi i doprowadził cię do miejsca, które ci wyznaczyłem. Szanuj go i bądź uważny na jego słowa. Kiedy odnalazłem te słowa, biorąc pod uwagę poprzedzające uczucia i prostą wiarę w pewną obietnicę, wziąłem je za wskazówkę od Boga, że powinienem napisać do Tidmarsha, mówiąc mu, że pojadę do Ekwadoru zgodnie z wolą Boga. Ale Jim był tak prowadzony nie tylko dzięki swoim własnym modlitwom. Parę dni wcześniej otrzymał list od Eleonory Vandervoort, przyjaciółki z koledżu, która w owym czasie była misjonarką w Afryce. Pisała ona o jakimś dziwnym przymusie modlenia się za Jima w tym samym czasie, kiedy i on skierował się ku modlitwie. Pisał do niej, dwukropek. Droga Eleonoro, przypuszczam, że w Sudanie jest teraz wczesny ranek i wstajesz, by spotkać nowy dzień w Chrystusie. Albo jeszcze śpisz, a Jego duch czuwa nad tobą. Tak czy owak, dwie czteroliniowe modlitwy Ami Carmichael poświęcam teraz za ciebie. Dwukropek. Cytat. Mój Pan, moja miłość, odwieczne światło mojego serca, świeć nad swoim miłośnikiem przez godziny nocne. Oświetlaj moje myśli, moje sny znajdują się przy Twojej sprawie na jakiejś świętej ziemi. I dwukropek. Cytat. Chodząc o świecie, Jezu, niebiański Panie, w spokoju pięknie budzącego się poranka, odsłoń mi się, a z tą wizją nabiorę sił do nieznanych jeszcze prób. Twój list nosi datę dwunastego lipca i piszesz, że byłem w twoim sercu w tym czasie. To Bóg nałożył na ciebie brzemię, Van. Modliłem się przez dziesięć dni między czwartym a piętnastym lipca w sprawie podróży do Ekwadoru. Ostatnio opuszczony posterunek wśród Quichas został zaoferowany każdemu, kto go weźmie. Niektórzy wiedzą o tej pracy i zachęcają, aby pukać do drzwi. Jeżeli Bóg je otworzy, któż potrafi zamknąć? A jeśli powie idź, kto ośmieli się zatrzymywać? Módl się więc za mnie, abym miał siły przeciw temu, co się sprzeciwia.
Następnie dwudziestego piątego lipca napisał do rodziców, mówiąc o dalszych potwierdzeniach swojej decyzji. Dwukropek. Cytat. Dziękuję Panu, że Jego wola w stosunku do mnie utwierdza się we mnie z każdym dniem i pod każdym względem. Nie w sposób spektakularny, ale drobnymi kroczkami. Jakimś słówkiem podczas zajęć z języka Quichua, dwudziestodolarowym banknotem w kopercie z notatką o treści. Dwukropek. Według wskazówek Filipian cztery dziewiętnaście. Niech cię Bóg błogosławi. To na Ekwador. Wczoraj dostałem list od doktora Tidmarsha. Był ucieszony, ale nie ujawniał przesadnego entuzjazmu, wdzięczny Bogu, ale nie zakładał jeszcze, że Bóg nas chce mieć w Szandi, ponieważ wie o naszych zainteresowaniach Quichua w ogóle. Jeżeli taka jest wola Boga, gotów jestem jechać natychmiast. Zaczekam tylko na decyzję starszych w Portland. Bob dziwi się, że komisja poborowa nie robi mi żadnych kłopotów. Było nie było. Ten, który otwiera przede mną drzwi, obiecywał, że żaden człowiek nie zamknie ich. Taki pogląd może się wydawać naiwny, ale cóż mogę zrobić, aby unikać poboru lub pociągać sznureczki? Obietnica Pana co do zachowania prostaczków ma, jak myślę, zastosowanie także w moim przypadku. On jest Bogiem, a królowie i władcy niewiele mogą mu przeszkodzić w jego sprawach. Myślę, że i my możemy dzielić z nim tę postawę. Nie chcę przez to powiedzieć, że nie będą chcieć zamknąć drzwi, lecz chcę powiedzieć po prostu to, że Bóg będzie je trzymał otwarte, bez względu na to, kto i jak mocno będzie je próbował zamknąć. Jakże chwalę Boga za was wszystkich. Co za dziedzictwo przypadnie tym, którzy w dzieciństwie byli oświecani Księgą Boga, których modlitwy były pełne troski o innych i o ich dusze. Pomyśl o małych dzieciach, które wykopują słodkie ziemniaki pod trzaskiem bicza w kraju Quichua, a wielu z nich nie zna nawet swoich ojców. Katolicyzm panuje nad ich duszami, pijaństwo nad ciałami. Och, aby Bóg umieścił swego ducha w jednej z tych rodzin, tak jak łaskawie uczynił w naszych, aby umieli poznać błogosławieństwo życia według przykazań Boga, tak jak my je poznaliśmy. Misjonarze mówią, że duch tych ludzi jest całkowicie złamany, gdyż tak długo przebywali w niewoli, w tak strasznych warunkach. Nie odczuwają oni pragnienia złagodzenia swoich potrzeb, sami kopią dla siebie groby. Dwukropek.
Nie to, że głodują, lecz głodują bezmyślnie. Nie to, że sieją, lecz rzadko zbierają. Nie to, że służą, lecz że nie mają Boga, któremu by służyli. Nie to, że umierają, lecz że umierają jak owce. Ludzie, którzy żyją, ale nie rozumieją, po co zostali stworzeni, są naprawdę martwi, w takim sensie, w jakim rozumie to Pismo Święte. Dwukropek. Tam, gdzie nie ma wizji, giną ludzie. Rodzice Jima, a także inni ludzie, którzy go znali, nie mogli powstrzymać się od zadawania pytań, czy nie mógłby służyć wśród młodych ludzi w Stanach Zjednoczonych. Jego dar nauczania i głoszenia Biblii był niezwykły, na co mamy dowody w jego studenckich pracach, głoszeniu Ewangelii przez radio i spotkaniach ewangelizacyjnych. Pisali do niego, mówiąc, co czują i o swoim poczuciu straty, gdy opuścił dom rodzinny na zawsze. Odpowiedział ósmego sierpnia. Dwukropek. Nie dziwi mnie, że wiadomość o moim wyjeździe do Ameryki Południowej zasmuciła was. To jest tylko to, przed czym przestrzegał Jezus, kiedy mówił uczniom, że winni być wpatrzeni w królestwo i pójść za Nim, a wszelkie inne związki mają przestać istnieć. Nie wyłączał z tego nigdy więzów rodzinnych. Te uczucia miłości, które uważamy za najbliższe, mówił, muszą stać się nienawiścią w porównaniu z naszym pragnieniem wspierania dzieła Bożego. Nie smućcie się więc, gdy wydaje się wam, że synowie wasi opuszczają was, ale radujcie się raczej, widząc, jak spełnia się wola Boga. Czy pamiętacie, jak psalmista opisywał dzieci? Mówił, że są jak dziedzictwo od Boga i każdy, kto ma ich pełen kołczan, winien być szczęśliwy. A czym wypełniony jest kołczan, jak nie strzałami? A po co są strzały, jak nie po to, by nimi strzelać? Tak więc rozmodlonymi ramionami naciągajcie łuk i wypuszczajcie strzały. Myślnik, wszystkie, wprost, na hordy wroga. Dwukropek. Daj swoich synów, by ponieśli przesłanie chwały. Daj bogactwo, by pośpieszali w drodze. Daj im duszę w zwycięskiej modlitwie, a wszystko, co wydałeś, zwróci ci Jezus.
Czy to brzmi szorstko? Zapewne ci, którzy poznali wielką pasję serca Jahwe, muszą zrezygnować ze swoich miłości, by mieć udział w wyrażaniu Jego miłości. Zważcie na wołania od tronu u góry. Dwukropek. Idźcie i zewsząd dookoła. Dwukropek. Przyjdź i pomóż nam, a nawet od dusz potępionych. Dwukropek. Poślij Łazarza do moich braci, aby i oni nie przyszli w to miejsce. Przymuszany tak przez te głosy, nie śmiem pozostawać w domu, gdy Kuicza zginą. Cóż z tego, że Kościół dobrze odżywiony w ojczyźnie potrzebuje podniety? On ma tu Pismo Święte, Mojżesza i proroków. Ich potępienie wypisane jest w księgach bankowych i zakurzonych okładkach Biblii. Wierni w Ameryce zaprzedali się w służbę mamony, ale Bóg potrafi postępować z tymi, którzy oddali się duchowi obojętności. Szerokość wizji Jima czuje się z zapisu w dzienniku z dnia dziewiątego sierpnia. Dwukropek. Bóg dał mi teraz wiarę, bym mógł prosić o drugiego młodego człowieka na tę drogę. Może jeszcze nie tej jesieni, ale w najbliższym czasie byśmy mogli przyłączyć się do szeregów na równinach wschodniego Ekwadoru. Tam trzeba się nauczyć. Dwukropek. Punkt pierwszy. Języków hiszpańskiego i quichua. Punkt drugi. Siebie nawzajem. Punkt trzeci. Dżungli i niezależności oraz punkt czwarty. Boga i Jego dróg zbliżenia nas do Quichua. Odtąd, w ślad za Jego wielką ręką, ruszamy na wzgórza Ekwadoru w towarzystwie pewnej liczby młodych Indian i zaczynamy pracę wśród ośmiuset tysięcy mieszkańców wzgórz. Jeżeli Bóg zaczeka, tubylcy pójdą na południe z nową nowiną o panowaniu Chrystusa, tworząc po drodze grupy Nowego Testamentu. Stamtąd Słowo Boże pójdzie na południe do Peru i Boliwii. Zdobędziemy plemię Quichas dla Boga. Dosyć polityki. Teraz do modlitwy i praktyki.